Program wyborczy Komitetu Wyborczego Serce dla Powiatu to 15 razy tak. Numer 15 to tak dla ochrony środowiska.
Mój tata wiele lat pracował w starostwie powiatowym w Lublińcu jako główny architekt. Był również autorem opracowania Lubliniec, studium ukierunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, a w ramach tego dużego dokumentu opracowania prognozy oddziaływania na środowisko. Dlatego to zagadnienie szczególnie leży mi na sercu. Będziemy zwracać uwagę, aby nowe inwestycje przemysłowe były realizowane zgodnie z pozwoleniem na budowę. Bez żadnych odstępstw, które powodują gigantyczne uciążliwości dla mieszkańców powiatu lublinieckiego oraz zanieczyszczenie środowiska.
Tak, dla ochrony przyrody. Jednym z pomysłów na realizację tego punktu jest zainwestowanie w odnawialne źródła energii. Chcemy, aby w każdym budynku nadzorowanym przez starostwo, jeżeli warunki techniczne i budowlane na to pozwolą, montować instalację fotowoltaiczną i solarną. Instalacje te w znaczący sposób pozwolą ograniczyć dostawanie się do atmosfery gazów cieplarnianych, a jednocześnie bezpośrednio wpłyną na obniżenie kosztów utrzymywania tych placówek. Środki na to chcemy pozyskać z funduszy Unii Europejskiej przeznaczonych na transformację energetyczną.